Witajcie, moi drodzy, na Brzozowym Ranczu. Zobaczcie, co my mamy. Kolejne jagnię, a tym razem pierwszy, w ogóle to jest pierwszy nasz na ranczu baranek. Jula go nazwała Karolek. Nie wiem, czemu tak, ale jest baranek Karolek. Mimo to, że jest po naszej Gracji. Ale jest taki sztywny, nie wiem, czy mu zimno, ale dzisiaj jest chyba najcieplej z ostatniego tygodnia. Urodził się dzisiaj nad ranem. Teraz mamy godzinę 15. A on tutaj z mamą Gracją. No pokaż, jak go karmisz. Nie karmi już go, cyca doił już wielokrotnie, więc o to się nie martwię. Trochę długo Gracja łożysko nosiła, ale wypadło jej wreszcie, pozbyła się go, całe szczęście. Obyło się bez weterynarza, a już konsultowaliśmy. Powiedział, żeby dać jej jeszcze 2-3 godzinki do 12 godzin. No się okazało, że tam nie wiem, czy było 12, może 8, ale wyzbyła się tego łożyska, ma dościeloną słomę. Wszystko, co potrzebuje.